Witam serdecznie i zapraszam do recenzji słuchawek nausznych SteelSeries trzy H V dwa Gaming Headset, czy jak to woli trzy H V dwa Gaming Headset. Słuchawki te zapakowane są w małe, ładne wykonane pudełko. Z przodu pudełka możemy zobaczyć, jak wyglądają słuchawki oczywiście. Dodatkowo jesteśmy informowani o możliwości złożenia słuchawek oraz o wysuwanym mikrofonie, co jest też fajną sprawą. Na tylnej ściance producent podaje w kilku językach, niestety jest brak naszego ojczystego języka polskiego, dokładną specyfikację urządzenia. Słuchawki te są kompatybilne z systemami Windows, Android i iOS, czyli Apple'owski system. Do słuchawek dołączona jest również przejściówka, o której więcej w dalszej części tego wideo. Dodatkowo na pudełku znajdziemy Q R code, który przeniesie nas na stronę producenta, gdzie znajdziemy więcej informacji o tym urządzeniu. Wykonane są z czarnego plastiku, sam design przypadnie do gustu wielu użytkownikom, wszak prezentuje się bardzo ładnie. Można je bardzo łatwo złożyć, dzięki czemu zajmują niewiele miejsca i nadają się idealnie do podróży. Sposób składania słuchawek jest ciekawie zaprojektowany, potrzeba zaledwie kilku sekund, by je poskładać czy rozłożyć. Dzięki temu, że są wykonane z giętkiego plastiku, słuchawki są elastyczne i nie ma obawy, że się połamią. Słuchawki posiadają regulację wielkości w celu zapewnienia większego komfortu w trakcie ich użytkowania i powinny pasować na każdą głowę, raczej. By je powiększyć, wystarczy pociągnąć za którąś ze słuchawek i po wybraniu odpowiedniego rozmiaru słuchawki pozostają w danej pozycji. Pałąk wyposażony jest w opaskę wykonaną ze skóropodobnego tworzywa, bez dodatkowej pianki w środku, co niektórym użytkownikom może przeszkadzać. U góry znajduje się nazwa oraz logo firmy. Miękkie gąbki pokryto skóropodobnym tworzywem. Nauszniki przykrywają prawie całe ucho, izolując dobrze dźwięki z zewnątrz, aczkolwiek mogłyby być trochę większe. Po dłuższym czasie ucho może jednak odczuwać zmęczenie i lekkie odrętwienie. Produkt oferuje również chowany mikrofon, który można wyciągnąć z lewej słuchawki i ma on długość około dziewięć centymetrów. Jest on bardzo giętki i umożliwia ustawienie go w dowolnej pozycji. Głos jest czysty i wyraźny, ale w tle słychać szumy, niestety. Pod filmikiem znajdziecie link do M P trzy nagranej, e, mikrofonem z tych słuchawek. Do prawej słuchawki prowadzi gumowy kabel w kolorze pomarańczowym o długości około stu dwudziestu centymetrów. Kabel wydaje się być dobrze wykonany i nie ma tendencji do plątania. Na końcu kabla znajdują się dwa mini jacki odpowiadające za mikrofon oraz słuchawki. Końcówki są pozłacane, co gwarantuje jeszcze lepszą jakość odtwarzanego dźwięku. Na kablu znajduje się pilot, który ma podstawowe funkcje regulowania głośności pokrętłem oraz włączanie i wyłączanie mikrofonu.
W zestawie ze słuchawkami dostajemy również przejściówkę, w którą można wpiąć dwa jacki od słuchawek. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, kiedy podłączamy słuchawki do innego urządzenia, które posiada tylko jedno wejście typu mini jack. Niepodłączony kabel nie przeszkadza wtedy w użytkowaniu urządzenia, na przykład telefonu czy innego. W pudełku znajdziemy również małą broszurkę, która informuje nas o tym, że głośne słuchanie może uszkodzić słuch, instrukcję, jak należy podłączyć słuchawki do przejściówki oraz jedną naklejkę z logo firmy, którą możemy przykleić według własnego uznania. Co do jakości dźwięku, jest ona dobra jak na sprzęt w tej cenie. Dźwięk jest czysty i wyraźny, z dobrymi basami i gdy trzeba, grają naprawdę głośno. Sprawdzają się zarówno w grach, jak i podczas słuchania muzyki. Waga tych słuchawek wynosi zaledwie sto czterdzieści cztery gramy, producent daje na nie dwa lata gwarancji. Podsumowując, SteelSeries trzy H V dwa to naprawdę dobre słuchawki dostępne w przystępnej cenie. Nie jest to wprawdzie produkt bez wad, ale całościowo SteelSeries przygotowało ciekawy zestaw słuchawkowy z dobrym mikrofonem i dobrą jakością dźwięku, lekki i zarazem bardzo kompaktowy. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszamy do komentowania, lajkowania, subskrypcji i pozdrawiam. Cześć!